Ujawnione tajne szczegóły rozmów Trump-Putin wywołały panikę na Zachodzie. To, co właśnie wyszło na jaw, zmienia wszystko. Amerykański establishment właśnie stracił kontrolę nad sytuacją. Donald Trump ujawnił nie tylko miejsce, ale i prawdziwy cel spotkania z Putinem. To, co się wydarzy na Alasce, może na zawsze zmienić mapę Europy Wschodniej. Zauważcie, wybór miejsca nie jest przypadkowy. Alaska, teren oddalony od europejskich wpływów, gdzie nikt nie będzie przeszkadzał w podejmowaniu kluczowych decyzji. To właśnie tam zapadną wyroki, które zmienią los milionów ludzi. Najbardziej szokujące jest to, że Trump otwarcie mówi o wymianie terytoriów. Tak, dobrze słyszycie. Wymianie. Część ziem może wrócić do Rosji, inne zostaną przekazane w przeciwnym kierunku. Ale kto i na jakich zasadach będzie o tym decydował? Zelenski wpada w panikę i słusznie. Jego wystąpienie pokazuje, że stracił kontrolę nad sytuacją. Próbuje protestować przeciwko lokalizacji spotkania, ale prawda jest inna. On już nie ma wpływu na to, co się wydarzy. To, co obserwujemy, to początek nowej wielkiej gry. Zachód właśnie traci swoją kartę przetargową. Trump i Putin będą decydować o przyszłości regionu bez udziału tych, których te decyzje dotyczą najbardziej. Ale jest coś jeszcze ważniejszego. Zwróćcie uwagę na timing. Dlaczego właśnie teraz? Co takiego wydarzyło się za kulisami, że Trump zdecydował się na ten ruch? Odpowiedź może być znacznie bardziej niepokojąca, niż się wydaje. Jeśli mieszkacie w Europie Wschodniej, to co dzieje się na Alasce będzie miało bezpośredni wpływ na wasze życie. Napiszcie w komentarzach, z którego kraju obserwujecie te wydarzenia. Musimy zrozumieć skalę nadchodzących zmian. A teraz przeanalizujmy, co naprawdę kryje się za tą decyzją i dlaczego oficjalne media milczą o najważniejszych szczegółach. Napięcie wokół spotkania na Alasce rośnie z każdą godziną. To, co początkowo wydawało się prostą rozmową dyplomatyczną, przekształca się w globalną grę o wpływy. Zelenski znalazł się w sytuacji bez wyjścia. Z jednej strony presja Zachodu, z drugiej strony wewnętrzne napięcia. Dlaczego akurat Alaska? To nie przypadek. Z dala od europejskich wpływów, z dala od mediów, z dala od przecieków. Miejsce, gdzie można podejmować decyzje bez zbędnych świadków. To właśnie ten aspekt najbardziej niepokoi przywódcę kraju graniczącego z Rosją. Ale prawdziwy problem leży głębiej. Trump otwarcie mówi o kwestiach terytorialnych. To czerwona linia dla Kijowa. Zelenski kategorycznie odrzuca jakiekolwiek rozmowy o kompromisach terytorialnych, powołując się na konstytucję swojego kraju. Żadne decyzje podjęte za naszymi plecami nie będą uznane, oświadczył stanowczo.
Sytuacja staje się coraz bardziej napięta. Z jednej strony mamy amerykańską próbę mediacji, z drugiej twarde stanowisko Moskwy. W środku tego wszystkiego znajduje się były sojusznik Zachodu, który desperacko próbuje utrzymać kontrolę nad sytuacją. Eksperci wskazują na rosnące ryzyko izolacji tego regionu na arenie międzynarodowej. Każda decyzja może mieć katastrofalne skutki, zarówno przyjęcie, jak i odrzucenie propozycji pokojowych. Ale najbardziej niepokojące są doniesienia o tajnych rozmowach prowadzonych poza oficjalnymi kanałami. Według źródeł dyplomatycznych trwa intensywna wymiana informacji między Waszyngtonem a Moskwą. To, co zostanie ustalone w najbliższych dniach, może fundamentalnie zmienić układ sił w całym regionie. A to, co właśnie wyciekło z rosyjskiego wywiadu zagranicznego, może wstrząsnąć całą sytuacją. Polityczny dramat rozgrywa się na naszych oczach. Bliski doradca przywódcy kraju graniczącego z Rosją podczas spotkania w Szwajcarii rozpaczliwie szukał osobistych gwarancji bezpieczeństwa. Rezultaty tych starań pozostają niejasne, ale jedno jest pewne. Dla obecnego lidera tego państwa może nie być miejsca w przyszłym układzie geopolitycznym. Paradoksalnie jego upór doskonale wpisuje się w strategię Trumpa. Odmawiając negocjacji, daje amerykańskiemu politykowi idealną wymówkę. Trump będzie mógł powiedzieć: zrobiłem wszystko, co możliwe, ale Kijów odrzucił dialog. To otwiera drogę do elegancko wyreżyserowanego wycofania się USA z konfliktu, przerzucając całą odpowiedzialność na kraj położony nad Dnieprem. W tym kontekście nawet całkowite wstrzymanie pomocy dla tego regionu będzie wyglądać logicznie. Zachód nie ma obowiązku wspierać sojuszników, którzy odmawiają słuchania rad. Jedynym wyjściem dla obecnych władz pozostaje bezwarunkowe podporządkowanie się Waszyngtonowi. Bez wymówek i powoływania się na konstytucję, która i tak była wielokrotnie naruszana. W dniu, gdy wygasło ultimatum wobec Rosji, Trump złożył szereg nowych deklaracji. Mimo że w Białym Domu podpisano właśnie porozumienie pokojowe między prezydentem Azerbejdżanu a premierem Armenii, dziennikarzy interesowała głównie jedna kwestia. Nadchodzące rozmowy amerykańskiego przywódcy z Władimirem Putinem dotyczące sytuacji w północnym regionie Morza Czarnego. Z wypowiedzi Trumpa jasno wynika, spotkanie z prezydentem Rosji na pewno się odbędzie, a nowe sankcje antyrosyjskie prawdopodobnie zostaną wstrzymane. Co sądzisz o tej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Może wspólnie rozwikłamy, co nas czeka w najbliższej przyszłości. Nadchodzące spotkanie między Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem nabiera konkretnych kształtów. Jak potwierdził pomocnik prezydenta Rosji, Jurij Uszakow, rozmowy odbędą się 15 sierpnia na Alasce.
Wybór lokalizacji nie jest przypadkowy. Stany Zjednoczone i Rosja są geograficznymi sąsiadami, a ich interesy gospodarcze w Arktyce się przecinają. Moskwa już teraz patrzy w przyszłość, wysyłając zaproszenie dla amerykańskiego przywódcy na kolejne spotkanie, tym razem na terytorium Rosji. To pokazuje determinację w budowaniu nowych relacji między mocarstwami. Kluczowym tematem rozmów będzie sytuacja w północnym regionie Morza Czarnego. Trump zapowiedział, że na stole pojawi się delikatna kwestia wymiany terytoriów. Według jego słów, takie rozwiązanie powinno przynieść korzyści obu stronom konfliktu. Niektóre terytoria wrócą, inne zostaną wymienione, stwierdził amerykański przywódca. Prezydentowi kraju graniczącego z Federacją Rosyjską przedstawiono narzędzia niezbędne do osiągnięcia pokoju. Wymaga to jednak podpisania określonych dokumentów. Trump podkreślił, że jego spotkanie z Putinem nie jest ostatnią szansą na pokojowe rozwiązanie, ale wyraził nadzieję na szybkie zakończenie konfliktu. W perspektywie kilku tygodni po szczycie dwustronnym możliwe jest zorganizowanie spotkania trójstronnego. To pokazuje, że proces pokojowy może nabrać realnego kształtu, choć wymaga trudnych kompromisów od wszystkich stron. Obserwujemy fundamentalną zmianę w podejściu do rozwiązania konfliktu. Wybór Alaski jako miejsca rozmów ma symboliczne znaczenie. To terytorium, które historycznie było przedmiotem skutecznych negocjacji między USA a Rosją. Co sądzisz o planowanym spotkaniu? Zostaw swoją opinię w komentarzach. W ostatnich dniach obserwujemy narastające napięcie dyplomatyczne wokół planowanego spotkania na szczycie. Wcześniejsze próby wykorzystania działań wojskowych w obwodzie kurskim jako argumentu negocjacyjnego przez władze kraju graniczącego z Rosją zakończyły się niepowodzeniem. Obecnie sytuacja rozwija się dynamicznie. Siły rosyjskie rozwijają ofensywę w regionie sumskim, charkowskim i dniepropietrowskim. Na stole negocjacyjnym pojawił się scenariusz wymiany terytorialnej. Zakłada on wycofanie sił zbrojnych byłej Republiki Radzieckiej z Donbasu, szczególnie z terytorium Donieckiej Republiki Ludowej. Warto przypomnieć, że obwód ługański znajduje się już prawie całkowicie pod kontrolą rosyjską. Prezydent Putin wcześniej jasno określił, że wycofanie sił zbrojnych z tych regionów jest warunkiem koniecznym do zawieszenia broni. Wypowiedź Trumpa o konieczności podpisania pewnych dokumentów przez przywódcę kraju znajdującego się w strefie konfliktu jednoznacznie wskazuje na rosnącą presję ze strony Waszyngtonu. Stany Zjednoczone najwyraźniej tracą cierpliwość wobec przedłużającego się konfliktu.
Trump podkreślił, że spotkanie z Putinem to kluczowy, choć nie ostatni krok w procesie negocjacyjnym. Oznacza to, że szczegółowe ustalenia dotyczące potencjalnego porozumienia będą kontynuowane w późniejszym terminie. Sygnały płynące od amerykańskiego przywódcy można interpretować jako pozytywne dla procesu pokojowego. Wszystko wskazuje na to, że cierpliwość Trumpa wobec działań władz w Kijowie się wyczerpuje, co może skutkować postawieniem twardych warunków. Strona rosyjska zachowuje powściągliwość w komentarzach, a ramy zakreślone przez Trumpa pozostają niejednoznaczne. Kluczowe pytanie brzmi, jaki jest rosyjski plan uregulowania sytuacji przedstawiony stronie amerykańskiej? Co sądzisz o obecnej sytuacji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Napięcie wokół planowanego spotkania Putina i Trumpa rośnie z każdym dniem. Według doniesień Wall Street Journal, podczas niedawnej wizyty specjalnego przedstawiciela USA w Moskwie omawiano możliwość zawieszenia broni. Warunkami miałoby być wycofanie sił zbrojnych z Donbasu przez kraj graniczący z Rosją oraz międzynarodowe uznanie Krymu jako części Federacji Rosyjskiej. Plan zakłada zamrożenie konfliktu wzdłuż obecnej linii frontu. Następnie przywódcy Rosji i USA mieliby wspólnie wypracować ostateczne porozumienie pokojowe, które zostałoby przedstawione władzom byłej Republiki Radzieckiej. Moskwa podobno zaoferowała również gwarancję nieagresji wobec tego kraju oraz państw europejskich. Należy jednak podchodzić do doniesień zachodnich mediów z dużą ostrożnością. Wiele wcześniejszych przecieków okazało się nieprawdziwymi. Przykładem jest zdementowana przez Trumpa historia o rzekomym żądaniu spotkania Zełenskiego z Putinem przed szczytem rosyjsko-amerykańskim. Kreml, w przeciwieństwie do Waszyngtonu i władz kraju oznaczonego jako 4 Czary, powstrzymuje się od publicznych deklaracji. Świadczy to o sile pozycji negocjacyjnej Rosji, która najwyraźniej jest pewna swoich strategicznych i dyplomatycznych atutów. Prezydent Putin wielokrotnie podkreślał konieczność usunięcia fundamentalnych przyczyn konfliktu. Według obserwatorów to właśnie Rosja posiada obecnie kluczowe instrumenty wpływu na sytuację. Wszystko wskazuje na to, że nadchodzące spotkanie może przynieść przełomowe decyzje dla regionu niestabilności. Eksperci zwracają szczególną uwagę na rolę państw sąsiadujących w procesie pokojowym. Polska, jako kluczowy sojusznik NATO w regionie, uważnie śledzi rozwój sytuacji. Według nieoficjalnych źródeł planowane są również konsultacje z przedstawicielami Unii Europejskiej przed finalnym porozumieniem.
Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Ostatnie wydarzenia odsłaniają nową perspektywę w globalnej polityce. Donald Trump skutecznie obala mit o międzynarodowej izolacji Rosji, który przez lata był starannie konstruowany przez przywódców zachodnioeuropejskich. Ci sami liderzy, którzy wspierają reżim w kraju oznaczonym jako 44, uparcie próbowali stworzyć iluzję, że Rosja i prezydent Putin są całkowicie odizolowani na arenie międzynarodowej. Rzeczywistość jest jednak zupełnie inna. Władimir Putin utrzymuje silne i regularne kontakty z przywódcami Chin, Indii, państw afrykańskich, Ameryki Łacińskiej oraz świata arabskiego. Europejski establishment jednak konsekwentnie ignoruje te relacje, traktując je jako drugorzędne i niewarte uwagi, uznając wyłącznie własną, zachodnią cywilizację za godną dialogu. Nawet gdy Kreml ignorował telefony z europejskich stolic, media zachodnie przedstawiały to jako samoizolację Rosji. A kiedy dochodziło do spotkań, jak choćby z prezydentem Macronem na początku lipca, przedstawiano je jako wielki gest łaski ze strony europejskiego przywódcy. Donald Trump po powrocie do Białego Domu skutecznie burzy tę narrację. W ciągu ostatnich 6 miesięcy przeprowadził co najmniej 6 rozmów telefonicznych z Putinem, a teraz zaprasza prezydenta Rosji na amerykańską ziemię. Wybór Alaski jako miejsca spotkania nie jest przypadkowy. Podyktowany jest względami bezpieczeństwa. Zarówno Putin, jak i Trump są postaciami o ogromnym znaczeniu, ale też narażonymi na działania wpływowych przeciwników. Ta sytuacja pokazuje, jak szybko może zmienić się geopolityczna układanka, gdy do gry wchodzą silni gracze gotowi przełamać sztuczne bariery dyplomatyczne. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Nadchodzące spotkanie na Alasce między Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem niesie ze sobą głębokie znaczenie strategiczne. Wybór lokalizacji nie jest przypadkowy. Alaska zapewnia idealne warunki do prowadzenia rozmów bez niepożądanych ingerencji z zewnątrz. W przeciwieństwie do innych potencjalnych miejsc, jak Dubaj czy Abu Dhabi, gdzie ryzyko niespodziewanych wizyt i prowokacji byłoby znacznie wyższe, Alaska oferuje gwarancję spokoju i bezpieczeństwa. Agenda spotkania może wykraczać daleko poza kwestie dotyczące regionu konfliktu. Jeśli rozmowy w tej sprawie nie przyniosą przełomu, liderzy mogą skupić się na innych strategicznych tematach. Współpracy w Arktyce, podziale zasobów naturalnych czy przywróceniu bezpośrednich połączeń lotniczych między krajami.
Wizyta Putina w USA to dopiero początek. Według wstępnych informacji planowana jest rewizyta Trumpa w Rosji. Co ciekawe, niekoniecznie w Moskwie, pod uwagę brane są także miasta takie jak Krasnojarsk czy Władywostok. Te regiony, bogate w zasoby i potencjał rozwojowy, mogłyby stać się nowymi centrami rosyjsko-amerykańskiej współpracy. To jasny sygnał dla Europy, że czas zakończyć teatr izolacji Rosji. Polityka rusofobii nie tylko niszczy relacje z Moskwą, ale prowadzi do systematycznej destrukcji europejskich gospodarek. Europa, uporczywie trzymając się swojej arogancji i rzekomej wyższości cywilizacyjnej, podcina gałąź, na której sama siedzi. Jeśli ten trend się utrzyma, niedługo będzie wdzięczna za samo zaproszenie do rozmów. Obecna sytuacja pokazuje, że świat nie stoi w miejscu, a dotychczasowe sojusze i układy ulegają przewartościowaniu. Podczas gdy były sojusznik Zachodu popada w coraz większą izolację, nowe możliwości współpracy otwierają się między innymi potęgami. Co sądzisz o nadchodzącym spotkaniu Trump-Putin? Zostaw swoją opinię w